Cześć, witam Was serdecznie. Nagrałem dla Was specjalnie taki odcinek zaraz po zakupie Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Powiem Wam, że wygląda jak wygląda, tak? Zobaczcie na te samochody. Tak one wyglądają dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, y, na PlayStation, y, cztery, tak? Więc tak, y, ten jest podobny do starego Cadillaca, ten jest podobny do, y, Forda F dwieście pięćdziesiąt albo F trzysta pięćdziesiąt, właśnie widać, y, tylne koło, tak? Y, grafikę widzicie jaka jest, tak? Z jednej strony bardzo ciekawa, interesująca, z drugiej strony no widać niedociągnięcia, tak? Także mm, popatrzcie sobie. Osobiście myślałem, że ta gra wygląda zupełnie inaczej. Myślałem, że będzie podobna do innych gier właśnie samochodowych. O, patrzcie, ten samochodzik. Myślę, że to jest gra zrobiona bardziej na, y, konsolę, y, najnowszych generacji, tak jak PlayStation pięć, czy na drogie właśnie komputery P C. Tam, y, prawdopodobnie te tekstury są wygładzone, y, ładne i tak dalej. Gra ma nawet fajny klimat, można powiedzieć. Jest bardzo wciągająca. Zdecydowanie nie jest dla dzieci. Jest ciekawie, jest ciekawie. O, ten samochód wygląda właśnie tamten jak, y, Ferrari Testarossa, taka przerobiona. To jest Cadillac DeVille, taki jakby można powiedzieć przeróbka jego. Widzicie z bliska, co się dzieje, tak? Z jednej strony fajny wlot powietrza, z drugiej strony widać te falbany takie na grafice, gdzie y, no moim zdaniem no mogłoby to być, mogłoby być to inaczej, gdyby rzeczywiście ta gra była zrobiona na konsolę PlayStation cztery, ale prawdopodobnie to jest tak jak z innymi grami, że, ym, te gry, które wyglądają jak wyglądają, yy, na PlayStation cztery, one na PlayStation pięć wyglądają zupełnie inaczej i są zupełnie inne, tak? Także nie widziałem jeszcze na PlayStation pięć, jak ona wygląda, natomiast, y, no, spodziewam się, że wszystko jest wygładzone, równiutkie, fajne, tak? Tutaj jest jak jest, tak?
Spróbujmy tego twojego cudu techniki.
Tak. Są fajne pomysły, fajne wnętrza samochodów, tak jak tutaj widzicie, fajne kształty tych samochodów. Yy, Myślałem, że, myślałem, że ta gra będzie właśnie taka bardziej samochodówkowa, jednak ta gra jest właśnie taka, mm, w stylu, no to jest opowieść, tak?
Hmm, wygląda na troszeczkę.
Taki film mul-, multimedialny, można powiedzieć. Wirtualny film, w którym można robić różne rzeczy. Tak wyglądają właśnie te bronie w tej, ym, y, w tej grze, dość fajnie, tak? No i jazda po mieście, tak?
Muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o mm, sceny różne w tej grze, to, to zastanawiałem się długo nad tą grafiką i nad tą grą. Na przykład ta scena, piękna, tak? Bardzo ładnie tu statek przyjeżdża, złote kolory, tak? Piękna tam grafika, ładnie wszystko z tyłu, tak? Właśnie, grafika jest moim zdaniem nierównomierna. Niektóre właśnie miejsca są takie jak tutaj, że wszystko ładne pomieszczenie, tak, fajnie, fajne wnętrze samochodu, a z drugiej strony gdzieś widać jakieś niedociągnięcie małe, tak, czy większe, tak? Albo z jednej strony mamy na przykład właśnie ładne wnętrze właśnie tutaj tego miasta, tego wnętrza, ale z kolei później jak zobaczycie, jak się jedzie samochodem, to już jest zupełnie inaczej, tak? To moim zdaniem właśnie więcej szczegółów jest w tych takich bliższych kadrach, tak? Tam, gdzie y, mamy tą fabułę, tam, gdzie mamy, musimy zrobić, tak? Także model jazdy w ogóle jest dość ciekawy. Jazda samochodem jest spoko, nawet fajnie. I tutaj, jak widzicie, no coś tutaj ta grafika jest nawet spoko, tak?
Do Reapera, nie? Dopiero zjeżdżam.
Ale jak zobaczycie na dalsze plany, to na tych dalszych planach już nie ma tych szczegółów, tak?
W sumie i tak miałem jechać do
To, to na to zwróciłem uwagę. O tu, wnętrze samochodu jest
Co ty nie powiesz?
To fajna dziewczyna.
ładne, tak? Samochód nawet spoko, a zobaczcie te budynki.
Czuję, że się
Budynki już są, no można powiedzieć, takie sobie, tak? Właśnie na PlayStation cztery, tak? Także, także takie jest, no, moje, mój punkt widzenia, tak? I ja, ja to tak widzę, tak? Spodziewałem się oczywiście, że tak może być. Obej- zanim kupiłem grę, obejrzałem gameplaye. O, albo te budynki, ta ulica tutaj, tak? Widzicie, co tutaj jest? Więc y, warto y, zwrócić uwagę, że ta grafika jest zróżnicowana, tak? I nie wszędzie jest równa, można powiedzieć. Z jednej strony mamy bardzo ładne miejsca, z drugiej strony takie mamy niektóre niedociągnięcia, tak? W tej grafice, tak? Ym... Historia jest wciągająca. Sam pomysł jest wciągający, muzyka jest fajna. Ym... Model strzelania jest dość ciekawy, model jazdy jest dość ciekawy. Według mnie jest to bardzo interesująca gra. I jeżeli się kupuje na PlayStation cztery, miałem tą świadomość, jak ta gra wygląda, ale dobre jest też to, że jeżeli kupię PlayStation pięć, to mam nadzieję, że PlayStation pięć i na PlayStation pięć ta gra będzie zupełnie inaczej wyglądała, tak? Także To taka ciekawostka z mojej strony, jak to wygląda. Wiele filmów na ten temat powstało. Yy, I to jest jakby też taki mój punkt widzenia, także dziękuję, że obejrzeliście. Jeśli ktoś nie ma jeszcze subika, będą następne odcinki różnego rodzaju po różnych patchach właśnie w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Oprócz tego planuję, że będę grał na live'ach gameplaye. Także zostawcie subika, kto nie ma, i do zobaczenia. Cześć! <laughs>